Ścianę chłodu w samym środku gorącego finału, gdzie uśmiechy gasną w mgnieniu oka, a najgłośniejsza para edycji traktuje resztę jak powietrze. Mikołaj Bagiński włączył kamerę i niechcący nagrał dowód na to, o czym wszyscy szeptali, ale bali się powiedzieć głośno, obnażając brutalną prawdę o izolacji Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. To, co zobaczył zwycięzca Tańca z Gwiazdami na zapleczu wielkiego show, to nie była radosna integracja, ale zimna wojna toczona w milczeniu, a jego słowa „oni nie gadają z innymi” stają się kluczem do zrozumienia dramatu, który rozegrał się poza zasięgiem telewizyjnych obiektywów. Minął tydzień od chwili, gdy konfetti opadło na parkiet jubileuszowej edycji, a emocje zamiast stygnąć wybuchają z nową siłą za sprawą jednego vloga, który miał być tylko pamiątką, a stał się dokumentem społecznym o wykluczeniu i samotności w tłumie. Tym razem kryształową kulę zgarnęli Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska, ale to nie ich triumf jest teraz na ustach wszystkich, lecz zachowanie pary, która wróciła na finał, by ostatecznie zamknąć za sobą drzwi do tego świata. Podczas finałowego odcinka w studiu pojawiły się wszystkie pary, które wcześniej opuściły program, co miało być świętem tańca i pojednania, jednak w przypadku Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza stało się demonstracją dystansu. Przypomnijmy, że zaledwie kilka tygodni wcześniej ten duet zaliczył ostry zjazd wizerunkowy i małe spięcie z pozostałymi uczestnikami, sugerując, że czują się nierozumiani i atakowani. Wtedy były to tylko słowa i domysły, teraz mamy naocznego świadka w postaci najmłodszego uczestnika, który z rozbrajającą szczerością rzucił światło na to, co działo się w garderobach. Na kanale YouTube Bagiego pojawił się właśnie materiał z przygotowań oraz samego finałowego odcinka tanecznego show, który miał pokazać radość zwycięstwa, a pokazał też smutek podziałów. Zwycięzca odkrył przed fanami zakulisowe smaczki, które zazwyczaj są wycinane przez produkcję dbającą o idealny wizerunek formatu. YouTube pokazał m.in. zachowanie Kaczorowskiej i Rogacewicza podczas prób i to, co powiedział, mrozi krew w żyłach fanów liczących na happy end. Bagi nie ukrywał, że osobiście polubił Agę i Marcina, co dodaje jego relacji wiarygodności, bo nie jest to atak wroga, lecz obserwacja życzliwego kolegi. Jednak sami zainteresowani nie byli rozmowni i skupiali się głównie na sobie, tworząc wokół siebie niewidzialną barierę, której nikt nie śmiał przekroczyć. Ja wam powiem, tak ja jako taka osoba, która jest najmłodsza, stąd myślę, że mam prawo po prostu trochę wam zrelacjonować, co tutaj się dzieje, wyznał do kamery z błyskiem w oku, sugerującym, że wie, iż dotyka tematu tabu. I trochę mieć luz, co i kto o mnie powie, dodał z pewnością siebie zwycięzcy, który nie musi się już bać układów. Następnie padły słowa, które są jak wyrok na relacje w grupie. Więc za mną Aga i Marcin, ja ich bardzo lubię, ale oni nie gadają z innymi tutaj po prostu, stwierdził, pokazując kadr, w którym widać parę numer 7 zajętą sobą z dala od reszty rozbawionego towarzystwa. To zdanie oni nie gadają z innymi brzmi jak diagnoza totalnego rozpadu więzi.
Czy to była pycha, czy może strach przed kolejnym atakiem? A może to wynik traumy po tym, jak Marcin Rogacewicz publicznie pisał o hejcie, jakiego doświadczali od kolegów. Widzimy tu obraz pary, która czuje się jak w oblężonej twierdzy. Stoją z boku, nie integrują się, nie wymieniają żartów, są obecni ciałem, ale nie obecni duchem. To zachowanie rzuca nowe światło na ich wcześniejsze deklaracje o złej atmosferze. Skoro nawet w finale, gdy nie ma już rywalizacji o punkty, nie potrafili przełamać lodów, to znaczy, że konflikt był głębszy niż nam się wydawało. Bagi jako narrator tej opowieści staje się głosem prawdy w świecie pełnym masek. Jego vlog to nie tylko zapis sukcesu, ale też psychologiczny portret grupy, w której są równi i równiejsi, lubiani i odrzuceni. Co ciekawe, na vlogu można jednak zobaczyć moment, który wprowadza pewien dysonans poznawczy i pokazuje, że sytuacja nie jest czarno-biała. Bagi tuż przed ostatnimi występami miał okazję zamienić kilka słów z parą numer 7 i ta krótka wymiana zdań wyglądała na zaskakująco ciepłą. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz życzyli młodszemu koledze powodzenia, co może świadczyć o tym, że ich niechęć nie była skierowana do wszystkich, ale była selektywna. Milusio skwitował to spotkanie Bagi, ale w kontekście jego wcześniejszych słów o braku rozmów z innymi, to Milusio brzmi niemal jak wyjątek potwierdzający regułę. Dlaczego rozmawiali z Bagim, a ignorowali resztę? Czy dlatego, że jako influencer był poza głównym nurtem towarzyskim, czy może widzieli w nim jedyną szczerą osobę? Tego nie wiemy, ale ten kontrast między ich zachowaniem wobec niego a wobec grupy jest fascynujący. W tle tych wydarzeń pojawia się też głos jurora Tomasza Wygody, który wlał oliwy do ognia, komentując wygraną Bagiego. Wygoda stwierdził bez ogródek, że zasięgi robią swoje, a program nie jest o najlepiej tańczących osobach, co mogło zostać odebrane jako podważenie kompetencji zwycięzcy, ale też jako gorzka prawda o współczesnych mediach. Ten komentarz w zestawieniu z izolacją Kaczorowskiej tworzy obraz programu, w którym liczą się nie tylko kroki, ale polityka, popularność i umiejętność gry w grę zwaną show biznesem. Kaczorowska i Rogacewicz być może przegrali tę grę towarzysko, ale ich postawa w finale pokazuje, że nie zamierzali udawać przyjaźni na potrzeby kamer. Ich milczenie było krzykiem sprzeciwu wobec hipokryzji, którą być może dostrzegali wokół siebie. Bagi, odsłaniając te kulisy, dał nam dostęp do świata, w którym uśmiech jest walutą, a milczenie bronią. Widzowie mogą być zszokowani, że ich, którzy na parkiecie wyglądali na zgrany zespół, w rzeczywistości byli podzieleni murem niechęci. To nagranie burzy mit o wielkiej rodzinie Tańca z Gwiazdami i pokazuje, że rywalizacja i ego potrafią zniszczyć relacje międzyludzkie nawet w programie rozrywkowym. Agnieszka i Marcin wybrali samotność w tłumie, co jest postawą trudną i bolesną, ale być może jedyną, jaka im pozostała, by zachować twarz. Nie gadali z innymi, bo może nie mieli o czym, albo czuli, że każde ich słowo zostanie wykorzystane przeciwko nim. Ta izolacja jest symbolem ich porażki w budowaniu relacji, ale też dowodem na ich niezależność. Nie chcieli być częścią grupy, która ich odrzuciła, więc sami odrzucili grupę.
Bagi, nagrywając ten moment, stał się kronikarzem tego smutnego końca pewnej ery. Jego zwycięstwo ma słodko-gorzki smak, bo choć wygrał kryształową kulę, to zobaczył też mroczną stronę sławy, gdzie ludzie odwracają się od siebie plecami. Czy Kaczorowska i Rogacewicz żałują swojego zachowania? Czy żałują, że nie wykorzystali finału na pojednanie? Tego się nie dowiemy, ale vlog Bagiego pozostanie dowodem na to, że w tym biznesie nie ma miejsca na sentymenty, a prawdziwe emocje kryją się tam, gdzie nie sięga światło reflektorów, czyli w cieniu za kulisami, gdzie panuje cisza przerywana szeptem o tym, kto z kim nie gada. To fascynujące studium ludzkich zachowań w warunkach ekstremalnej presji. Widzimy, jak dorośli ludzie zachowują się jak obrażone dzieci w piaskownicy albo jak zranione zwierzęta, które liżą rany w samotności. Bagiński ze swoją młodzieńczą energią i dystansem obnażył ten mechanizm i pokazał, że król jest nagi, a raczej, że gwiazdy są samotne. Jego relacja z finału to coś więcej niż vlog, to dokument epoki, w której żyjemy, gdzie wizerunek jest wszystkim, a prawda jest niewygodna. Jeśli ta historia o kulisach wielkiego finału i tajemniczym milczeniu Agnieszki Kaczorowskiej sprawiła, że poczułeś dreszcz emocji i chcesz wiedzieć więcej o prawdziwym obliczu gwiazd, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem, by docenić szczerość Bagiego. Udostępnij ten materiał znajomym, niech oni też zobaczą, co działo się, gdy kamery były wyłączone i jak wyglądała prawdziwa twarz finału, a także koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, bo my będziemy dalej śledzić każdą dramę i odkrywać przed tobą tajemnice, których inni boją się dotknąć.